Ostródzcy przewodnicy turystyczni spotkali się z miejskimi radnymi. Okazją do tego była Komisja Gospodarki, na której omawiano między innymi strategię turystyczną miasta na najbliższe lata. O tym, że Ostróda turystyką stoi, nie trzeba chyba nikogo przekonywać. Trzeba to jednak robić tak, żeby gości było w mieście jak najwięcej. Do tego między innymi potrzebna by była według przewodników komisja właśnie do spraw turystyki.
Cieszę się, że spotkaliśmy się w ogóle z zainteresowaniem radnych, że zostaliśmy zaproszeni na Komisję Gospodarki. Od wielu lat zabiegamy jako branża turystyczna, jako przewodnicy o to, aby w mieście, które mówi, że chce być miastem turystycznym, została powołana odrębna komisja turystyki. I to nie w rozumieniu turystyki i wypoczynku mieszkańców, tylko w sensie gospodarczym, gdyż wszelkie badania, które prowadzone są ostatnio i patrząc na to, jak rozwija się turystyka, staje się ona w niektórych krajach pierwszą, drugą albo trzecią siłą gospodarczą regionu, a nasz region jest regionem wybitnie turystycznym i musimy sobie to jasno powiedzieć, że tutaj przemysłu większego, oprócz tego, który jest, już nie powstanie. Natomiast naszym walorem, który musimy wykorzystać, są walory historyczne, walory przyrodnicze, czyli potencjał gospodarczy turystyki.
Radni zostali poproszeni o rozważenie utworzenia w mieście specjalnej komisji turystyki, która zajęłaby się racjonalnym planowaniem poczynań władz w kwestii turystycznej.